Bardzo dobre dwa mecze Rekordu z legionistami. Mówię o tym środowym spotkaniu i o tym dzisiaj, wygranym 6-0.
No i plus ostatnia kolejka na Futsal Ekstraklasa też był bardzo dobra. Są 7 dni, 3 mecze to samo drużyna i w ten 3 mecze myślę, że jesteśmy bardzo dobra. Dobra na boisko, wyglądamy super. Na pewno ten 3 mecze w Legia nie są łatwe, bo jest dobra drużyna. Ale ważne jest, jak w ten 3 mecze gramy wysoki poziom. Nie był jaki mecz bardzo słabo, krok do tyłu. Ten 3 mecze jesteśmy na wysoki, motywacja zaangażowana, decydujące do walki do ten miejsc. I no i dzisiaj pojawił ten jaki ciasko, no jak ten ostatnie detale, jak po 6-0, 0 do tyłu, to pokazać jak rozumiemy, że ważna jest obrona, no ważna jest obrona koncentrowana do tyłu i wiemy, jak drużyna jesteśmy bardzo dobra ofensywna, okazja będzie zawsze.
Najbliższe dni to będzie jeszcze mocna praca, czy już regeneracja?
Są pytania, jak nie jest mocna praca, jak fizycznie, ja jesteśmy gotowi. Czyli jest, i będziemy mistrz, wiemy teraz. Bo i teraz wiemy, jak jesteśmy gotowi na taktyczne, techniczne, fizyczne. Teraz mamy na pewno 10 dni, musimy teraz siadamy, musimy analizować, musimy reagować. Jak będziemy pracować, to jest do drużyny, to jest lepsze. Na pewno mamy indywidualne sytuacje, bo są chłopaki już na kadrze, chłopaki mają kontuzji i na pewno musimy robić jakiś plan indywidualny, do każda chłopak będzie gotowy na następny mecz, na półfinał.
Michał, parę słów podsumowania rewanżowego starcia z warszawską Legią. Długo się rozkręcaliście.
No na pewno, znaczy mieliśmy w głowie to, że ostatnie 5 spotkań, które graliśmy z Legią, zaczynaliśmy od 0-1 bądź 0-2, więc to też mieliśmy z tyłu głowy, żeby uważać na ten początek. Natomiast z biegiem czasu tych sytuacji było coraz więcej. Myślę, że zagraliśmy dzisiaj naprawdę niezłe spotkanie w obronie. No i rozkręcaliśmy się, Legia trochę gasła, już wiadomo, że brakowało im sił. Natomiast my dzisiaj mieliśmy spełnić to zadanie i myślę, że 6-0 to jest taki dobry wynik dla nas.
Macie nieoczekiwanie dość sporo czasu, jak na te ramy terminarzowe, na regenerację.
Na pewno będzie czas na odpoczynek, też ostatnio dużo tych spotkań graliśmy w małym odstępie czasu, też w mniejszym składzie na osobowym, natomiast większość chłopaków już wraca do zdrowia, więc to jest na pewno pozytyw, żeby mieli jeszcze trochę czasu na powrót i na powrót do tej formy sportowej.
Дуже важкі матчі для нас, дуже, дуже сильна команда «Рекорд»,
Przede wszystkim serdeczne gratulacje dla drużyny Rekordu, która były to dla nas bardzo ciężkie i bardzo ważne mecze.
і командна, і гра, і індивідуальні якості гравців.
Drużyna Rekordu okazała się lepsza, jest to znakomita drużyna i pod względem drużynowym, i pod względem indywidualnym.
Тому я хочу їх привітати заслуженою перемогою і подальшою боротьбою, і побажати їм успіхів і надалі і показувати таку саму гру.
Z drugiej strony chciałbym serdecznie podziękować całej drużynie Legii, wszystkim ich zawodnikom, kierownictwu, wszystkim, którzy uczestniczyli
А ми вже завершили сезон. Я хочу подякувати своїм гравцям, вболівальникам, керівництву, всім,
w lidze. My będziemy robili dalej swoje, a jednocześnie życzymy Rekordowi powodzenia i sukcesu.
хто нам допомагав, хто брав участь, тому рухаємось далі.
Trzy mecze w ciągu 7 dni z tym samym rywalem, nie za dużo.
Patrząc na intensywność gry Rekordu, to zdecydowanie za dużo. <laughs> Niestety, ciężko, ciężko, ciężko. Naprawdę co 3 dni grać na takim poziomie, no to niestety jeszcze chyba nie ten dla nas poziom.
To taki smutny moment dla nas tutaj kibiców w Bielsku Białej, że nie zobaczymy już więcej Mariusza Milewskiego na parkiecie przy startowej 13. Jakie ty wywieziesz wspomnienia z wielu, wielu występów w Cygańskim Lesie?
No tak, wiele lat, tak naprawdę bym powiedział nawet kilkanaście lat spędziłem tutaj też, przyjeżdżając tam w różnych zespołach. Na pewno wspomnienia bardzo, bardzo fajne, miłe. Zawsze tu byłem mile witany przez i kibiców, i zawodników. Z wieloma grałem wiele lat w reprezentacji, także będę bardzo miło wspominał, chociaż wiadomo, wyniki były różne, pewnie więcej meczy przegrałem niż wygrałem tutaj, ale mimo wszystko i tak jestem bardzo zadowolony, że na tą halę miło zawsze wracałem i tak naprawdę cały czas mówię, że cieszę się bardzo, że ten ostatni mecz w karierze na poziomie ekstraklasy to był właśnie tutaj, tak? Cieszyłem się bardzo z tego, że trafiliśmy na Rekord, a nie właśnie na Piasta czy Constract, bo mówię, sentymentem na pewno mi bliżej jest tutaj niż do tamtych zespołów.
Tym bardziej pięknie dziękujemy w imieniu kibiców z Bielska Białej i wszystkich sympatyków futsalu za te kilkanaście lat. Między innymi w hali w Cygańskim Lesie.
Ja również dziękuję, bardzo miłe pożegnanie tutaj kibiców, troszkę byłem zdziwiony, ale cieszę się bardzo, że ludzie mnie docenili i tak jak ja szanowałem zawsze i przeciwników, i sędziów, i kibiców, tak to dzisiaj pokazali kibice z Bielska, że moją osobę też szanowali i to jest miłe, jak po meczu kibice mówią do mnie: legendo, żegnaj, to jest bardzo miłe i przyjemne. Tak jak ja już powiedziałem w środę, życzę naprawdę każdemu zawodnikowi, który gra w jakimkolwiek klubie, żeby jak będzie kończył swoją przygodę, to żeby miał takie pożegnanie, jak ja miałem, bo to jest bardzo przyjemne. Ale to też mówię, na pewne rzeczy trzeba sobie zasłużyć i wydaje mi się, że chyba troszkę sobie zasłużyłem w takim razie, skoro mnie tak ludzie żegnają. Cieszę się bardzo z tego, nie?
Raz, żeby mnie widzieli, jeszcze widzieli z Mariuszem, jeszcze ostatni raz. Dziękuję.
Dzięki, Mariusz.
Dziękuję bardzo.